Wodnik, dobry wieczór. Wodnik samotny. Ale wcale to nie oznacza, że nieszczęśliwy. Zobaczmy, wodnik. Kategorie, jakieś kategorie u wodnika. <coughs> No właśnie, coś jest na rzecz. Mhm. Wodnik. Wodnik. Czy wodnik ma jakiegoś lwa, z którego się wyleczył? A, to jest trochę inna sprawa. To znaczy, tak, może być, że się wyleczył akurat z lwa, ale tutaj musimy mówić o rzeczy bardziej tak globalnie, nazwijmy to. <clears throat> To jest komunikat do mężczyzny i o mężczyźnie. Pokazuje się wodnik. Pokazuje się mężczyzna wodnik, który wiedział, że miał problem, wiedział, kto go spowodował, wiedział, jakie były symptomy, wiedział wszystko o następstwach i wodnik zaprzestał się męczyć w pewien sposób. Wodnik przestał, tak jakby się tutaj zakończył jakiś taki poważny rozdział w życiu wodnika. Właśnie te kategorie, czyli aha, z tą osobą już mam odhaczone, już mam załatwione, już mam wyleczone, już mam uzdrowione. Mogę dalej, mogę iść dalej, mogę więcej, bardziej, mocniej. <clears throat> Jest jakaś sytuacja u wodnika, która wymagała nie wymagała. Sytuacja, która miała już swój finał. Ale szczęśliwy finał. Dobry finał, bo pokazuje się <clears throat> niesłychanie silna energia męska, która identyfikuje mężczyznę, który zakończył jakiś etap, zakończył jakąś sprawę, która więcej nie wysysa już z niego życia. <clears throat> Pojawia się chwilami jeszcze, ale czuję to tak w bardzo delikatny sposób, jakieś powątpiewania. Czy jestem już wyleczony z tego, czy jeszcze nie? Czy już jest dobrze ze mną, czy nie? Czy już mam ten etap, tę, chcę powiedzieć, dziedzinę za sobą, czy nie? Jeszcze gdzieś jakieś powątpiewanie jest, ale to pokazuje się, że ja właściwie ten rozdział ja już mam za sobą. Ja już nie muszę niczego się doszukiwać, nie muszę się uzdrawiać więcej, nie muszę już doszukiwać się detali, trzymać się ich i badać w bardzo taki dogłębny sposób, żeby mieć bardzo jasne, klarowne odpowiedzi. Jakiś zakończony etap. Zdecydowanie. Aha. Wodnik mężczyzna, o którym jest tu mowa. No tak. Wodnik mężczyzna, o którym jest tutaj mowa, on, pan, postanawia, że nigdy więcej żadnych romansów, nigdy więcej nie wejdę w żaden romans, w taki lekki, taki pobieżny, taki nic nieznaczący. Nigdy, nigdy więcej. <clears throat> Nieważna jest konfiguracja płciowa, to w ogóle nie ma znaczenia. Natomiast liczy się fakt. Nie wejdę nigdy więcej żadnych głupich romansów. Nigdy więcej żadnych... Jakiś romans w pracy się pokazał dla państwa, czy dla pana konkretnie, dla panów, czy coś tutaj miało miejsce. Nieważne gdzie, nieważne na jakim polu miało to miejsce. Po prostu to się nie opłaca. Wodnik mężczyzna mówi: Wejście w taki pusty romans, za którym nic nie idzie, za którym taka przyjemność, sensualność, seks dla samej przyjemności, sensualności seksu, mnie to przestało już bawić, mnie to przestało już w jakiś sposób interesować. Nigdy więcej nie wejdę w taki romans. Dlaczego? Dlatego, że wodnik mężczyzna, tym razem, tym ostatnim razem, o którym jest tu mowa, wszedł w bardzo, w bardzo dla niego niekorzystny romans. Dlatego się tak zaklina, dlatego tak mówi, że nigdy więcej żadnych romansów. Tych romansów nie będzie, ponieważ bardzo źle trafił. Trafił okropnie źle. Pokazują mi się jakieś takie prześladowania. Może, jeżeli to jest za mocne słowo, na pewno, no powiem tak dyplomatycznie, zainteresowanie częstsze niż z reguły. To powinno wyglądać, jeżeli chodzi o romans. Bo umowa była, wiadomo, jak to w romansie. A tutaj jest taki brak odpuszczenia temu facetowi, o którym tutaj jest mowa. Za dużo tych telefonów, za dużo tych SMS-ów, za dużo tych maili, jakoś tak to się poszło za daleko. Poszło za daleko, ponieważ osoba, z którą tutaj wodnik mężczyzna wszedł w romans, wyobraża sobie zbyt dużo, wyobraża sobie za dużo, jak na stan romansu. Bo tutaj chodziło o fizyczność zdecydowanie, która tutaj jest też obecna, ale właśnie dzięki temu, przepraszam, właśnie przez to skutek negatywny. Przez to właśnie wodnik stracił i na zdrowiu takim fizycznym, i emocjonalnym. W ogóle czuje się zmęczony. Czuje się zmęczony. Ponieważ druga osoba nie do końca zrozumiała cel tych spotkań. Jak zrozumiała? Że to jest początek wielkiej miłości, że to jest początek czegoś fantastycznego, niezapomnianego, że to będzie ta osoba już na zawsze.
Troszeczkę takie nieporozumienie, troszeczkę bardzo, jeżeli chodzi o tę kwestię, czy niedogadanie, czy po prostu wyobraźnia drugiej strony, jednej ze stron. Raczej tamtej osoby, tutaj wodnik facet pokazuje się jako, że on tutaj myślał, no dobrze, romans, tak, spotkanie i do widzenia. <clears throat> Bez nadinterpretacji. I okazuje się, że osoba ta, że trafił na taką osobę, która sama w pewien sposób sobie przeczyła, to znaczy, bo tutaj się pokazały, to jest po prostu, teraz to się nazywa aplikacja randkowa. W XXI wieku, to się teraz tak nazywa podobno. I teraz mamy taką właśnie sytuację. Coś, co się zdarza dość często. Tylko że osoba z tego portalu, z tego forum, czegokolwiek, z tego miejsca, gdzie została zapoznana, ona nie do końca sama wiedziała, co robi w tego rodzaju miejscu. Tak jakby nie do końca określiła się, czy chce przelotności, czy chce czegoś na stałe. Tutaj jest jakaś taka rozbieżność w samej tej osobie. Tutaj było jasne, ze strony wodnika faceta było jasne, a na czym sprawa stoi. Natomiast jakoś poszła ta nadinterpretacja gdzieś za daleko ze strony tej drugiej strony. Ze strony tej drugiej osoby. Bo pokazuje się, że wodnik, że to się zrobiło toksyczne, że się ten eter, ta toksyczna para wodna, że ona zaczęła się tak rozprzestrzeniać trochę w życiu wodnika za bardzo. Za bardzo, ponieważ druga strona nie zrozumiała, czym jest romans, łamane na, bo tutaj alternatywa, nie określiła do końca swojego celu przebywania w tego rodzaju miejscu. I teraz, jak już doszło do czego doszło, to ta osoba, tak jakby jakaś bomba emocjonalna wybuchła w tej osobie i ona sama nie wie. Nawet tu się pokazują <clears throat> jakieś kwestie niepoczytalności, ale to tutaj jakieś, tak jakby pękło coś w tej osobie. Tak jakby ta osoba Nie wiem, czy można powiedzieć, że ona zrozumiała coś. To jest raczej taki szok dla tej osoby. Rozumiem. Szok polega na właśnie skonfrontowaniu się z tym, jakie były oczekiwania, a jak pokazało się to w rzeczywistości. Czyli wodnik facet, który tutaj wiedział, po co się spotyka i miał dość jasne granice, tak jakby pokazał tej osobie, że no dobrze, chcesz romansu, czy chcesz związku? Okazało się, że to jest romans, a ta osoba teraz ma jakieś takie rozedrganie w sobie, bo się skonfrontowała ze swoją niepewnością. No to ja chcę ten związek, czy ja chcę, żeby było przelotnie i miło? No to jak ma być? Tak jakby wodnik tutaj naprawdę, tak jakby się państwo właśnie mieli spotkać i tej osobie pan miał pokazać. No dobrze, to czego ty oczekujesz od życia, od ludzi, czego ty oczekujesz od przebywania w tego rodzaju miejscach? No to jak, w lewo czy w prawo? A ta osoba ma pewnego rodzaju szok łamany na szał, tak jakoś wewnętrznie. Bo szczerze mówiąc, <laughs> bo tak jakby się ta osoba prosiła o tę sytuację. <clears throat> Tak jakby sobie ta osoba wyprosiła wodnika faceta stąd, z tego czytania. I teraz, kiedy wodnik facet, ten z tego czytania, pokazał, że tutaj chodzi tylko o romans, to tak jakby się jakieś spięcie odbyło, takie emocjonalne spięcie w głowie tej osoby. Czyli tak jakby wodnik tutaj miał uświadomić tej osobie, czyli co, naprawdę chcesz romansu tylko? To jest coś ciekawego. Niesłychanie się tutaj ciekawa historia kroi u Państwa, ponieważ osoba sobie wyprosiła w taki, a nie inny sposób wodnika, spotkała się z wodnikiem, skończyło się na romansie, bo tak miało być. A teraz ta osoba tak jakby no wręcz rozważała, zastanawiała się nad sobą. No to co? Ja jestem na tym tylko po to, żeby romansować, żeby tego rodzaju spotkania odbywać i to wszystko. Tylko na tyle mnie stać?
To jest mój potencjał, który chcę wykorzystać i który ma trwać? Coś się w tej osobie stało. Coś w tej osobie pękło. Po tym romansie chwilowym. Właściwie ciężko to też nazwać romansem, to było naprawdę chwilowe. <clears throat> Ale w tamtej osobie po prostu wodnik dotknął czułej struny tamtej osoby. I tamta osoba teraz jakby trochę się posypało oczekiwania, mentalność, jakieś takie właściwie zdanie na swój własny temat, można to odważnie powiedzieć. Bo teraz tamta osoba pod wpływem spotkania z wodnikiem zaczyna się zastanawiać, czy to jest mój sposób, czy to jest mój styl znajomości, czy to jest mój styl zawiązywania nowych znajomości z ludźmi. Że romans. Tamta osoba przeżywa, to bez wątpienia. Może być też taka sytuacja jako dodatkowa sprawa, że wodnik o wszystkim wie. Bo ta osoba się tak wylewa wodnikowi, facetowi, podkreślamy to. A wodnik ma tego dość. Wodnik po prostu wykręca oczami, po prostu przestań mi truć, przestań mi zawracać głowę. Spotkaliśmy się w wiadomym celu i to wszystko. Przestań zawracać mi głowę. Swoją emocjonalną stroną, swoimi przeżyciami. Umawialiśmy się na coś konkretnego, prawda? Umawialiśmy się na jedną rzecz. I to wszystko. Rozstajemy się, do widzenia. Nie interesuje mnie co więcej. Nie interesujesz mnie więcej. Była umowa, zgodziłaś się, zgodziłeś się. Okej. Czyli tutaj w przelotny romans niepotrzebnie weszły te emocje tej osoby. Potrzebnie, niepotrzebnie. Jest takie wmieszanie. Wmieszanie tej strony emocjonalnej, tych przeżyć, tego, co się teraz dzieje z tą osobą, a w sytuację, <clears throat> która miała charakter wyłącznie jednorazowy. Czyli taki z punktu widzenia wodnika niepotrzebny detal.
Jasne, że wodnik facet ma dość, ponieważ osoba ta chce go przekonać, żeby to było na poważnie. Wodnik tego nie chce słuchać. Jeszcze raz, była umowa. Oboje wiedzieliśmy, na co się decydujemy. Więc wodnik mówi, o jakiego rodzaju na poważnie do mnie mówisz? Co poważnie, jak poważnie? Czy my coś ustalaliśmy na poważnie? Jaka wspólna przyszłość? O czym ty mówisz? Czego jeszcze ode mnie oczekujesz? Mam cię dość. Mam dość ciebie i twoich wyznań. Dlatego wodnik jest tutaj zamęczony, jest zmęczony, ponieważ jest zamęczany tego rodzaju gadaniem. Po prostu druga strona nie zrozumiała. Pozwolę sobie się powtórzyć. Druga osoba nie zrozumiała, po co się spotyka z wodnikiem. Jakiego charakteru ma ta znajomość, a właściwie kontakt. Jest dobra strona tej sytuacji. Trochę jednak ta osoba sobie, coś się ruszyło w niej i ona zaczyna kwestionować, czy faktycznie ona chce się spotykać z facetami, kobietami na jednorazowe przygody. Więc jednak jakiś dobry pierwiastek tutaj jest. Natomiast tak naprawdę czytanie energetycznie skupia się na facecie wodniku, który tak, miał określony cel, wiedział, po co się spotyka z tą kobietą, facetem, wiedział, co robi. Druga osoba się zgodziła na to. Tylko przywiązanie emocjonalne się pojawiło w pewnym momencie. Niepotrzebnie według wersji wodnika. Niepotrzebnie.
Są te SMS-y cały czas, ta korespondencja, te telefony, wszystko ta osoba daje o sobie znać, ale to zupełnie jest taka nadinterpretacja, że której nie powinno być w tego rodzaju spotkaniach. Oj, emocje, strasznie tutaj emocje. Nawet się pojawiają tutaj jakieś wybuchy złości, wybuchy agresji w wodniku w stosunku do tej osoby. Tak jakby wodnik po prostu dosłownie wydzierał się na tę osobę. Ponieważ w ogóle to jest jakiś dramat w 5 aktach się pojawił. I dlatego wodnik facet ma dość, ponieważ dość romansów, mówi, że nigdy więcej, żadnych romansów, żadnego spotkania ludzi z podejrzanych stron, portali, aplikacji, miejsc, forum. W ogóle nie, ja mam dość. Bo jeżeli następnym razem znowu trafię na coś takiego, to ja dziękuję po prostu. To ja już wolę być dożywotnim singlem, aniżeli się angażować w 5 minut, które chciałem. I to 5 minut, czysto fizyczne 5 minut, przerodziło się w jakiś dramat i w próbę wplątywania mnie w jakieś poważne coś. <clears throat> Mnie czytającemu dokucza gardła, czakra gardła, czyli coś jest na rzeczy u państwa. Dostaję permanentnie potwierdzenie, że po prostu już wodnik, że ten facet tutaj, że pan po prostu ma podziurki w nosie. Tego, że początkowe 5 minut fizyczności, ono się przerodziło w jakąś niekończącą się dramę, której pan w ogóle nie potrzebuje. Jasne, że pan nie potrzebuje, bo nie taka była umowa między wami. Po co ta nadinterpretacja tutaj? Oprócz tego, że ta osoba chyba nie do końca przemyślała, dlaczego jest w takich miejscach. Tak, ma pan rację. Nie będę więcej dopowiadać. Dość tematu. Rozumiem. Tak więc nie ciągnę już tego wątku. Daję panu spokój.
Być może jednak coś tutaj zostało powiedziane, co uzmysłowiło panu jakąś prawdę. Oby tak było. Zostawiam to czytanie. Wszystkiego dobrego dla pana. Dziękuję.